Rozpłynęło się.
Po to, aby usiadłem już do góry. Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Pokaż, na co cię stać. I to działało wszystko.
Ukraść jakieś. Czy coś siedzi? Chyba nie. Chociaż? Jest. Coś jest. Pewnie tak. Jest. O, i sam się wypiął.
Mniej roboty.
O to chodziło, wiesz, bo wiadomo, jakby był jakiś większy, to coś bym zrobił, żeby to w rękę wziąć, a nie? Ale wiesz, kiedy najlepiej bierze? Jak nie jest nagrywany. Tyle, co my tam byliśmy wtedy na tym urlopie. Tyle, ile było brań. Tyle, ile można było nagrać. Coś jest. Ty też?
No podpływał do góry.
Coś jest. Zaraz zobaczymy, co to jest. Nic dużego. Czuję brzeg, zaczyna walczyć. O kur... Yeah! No jak takie coś będziemy łapać. Wiesz, no grunt, że coś się dzieje. Przynajmniej u mnie. Dobra. Kolego. Nie szarpiemy się. Bo zaraz będzie w łeb i do domu.
Bo palę papierosa. Bo jakbym nie palił, to bym nie miał brań. Nie, żebym kogoś chciał namawiać do palenia, ale one to wiedzą.
Kurde, siedzi.
Masz? Łe. Uuu, Wojtek. Wojtek złapał dzisiaj.
Pierwszą rybę. On cały czas stukał. On siedział dobrze.
Sam się zaciął. To jest ten, co ucieka od domu. W sumie ja nie powiem, że tam też siedzę. Lubię siedzieć. Lepiej siedzieć na powietrzu świeżym.
Bierzesz wędkę. Jak nie biorą, bierzesz sobie telefon, grę. Łączysz przyjemność z pożytecznym, łączysz przyjemność z pożytecznym. No dziękuję.
A gdzie tu pożytek? Świeże powietrze.
I reumatyzm.
Jak? Łazisz po pokrzywach?
Po tym czasie to się nałaziłem, to już raczej reumatyzmu nie będę miał do końca życia.
No miejmy nadzieję. Bo przecież tyle, ile my kilometrów zrobiliśmy po pokrzywach, to
Masakra.
trzeba będzie też właśnie tak nagrywać siebie, jak gadamy. Troszkę chociaż. Żeby to nie było tylko perspektywa wędek i wody. I piany pewno jedzie, bo z ryb.
Tak.
To jest takie przekonanie ludzi, że jak ktoś na ryby, to zaraz musi piany chodzić.
Tak, że zaraz alkohol i tak samo jest z murarzami teraz. Bo murarze to zaraz alkohol, bo w ogóle, bo budowlanka to tylko alkohol.
No.
<laughs> I tak jak z Dareckim.
A on ucieka tej. I Kubuś, Kubuś. <laughs> Wtedy to się udało, nie?
Ja my byli na nocce też, to po jednej stronie coś jęczało. To ja siedzę i mówię, przyszłeś do mnie? Patrzę, nie ma nikogo i żarło, ale zaraz usłyszałem, dalej chodź, bo idziemy na żarcie. Kije tak.
Ucieczkę.
I udarłem stamtąd. <laughs> Ja byłem zesrany tej. No siedzisz sobie, ty idziesz, mówisz, że idę, a tam zaraz przyjdę, nie? Ja sobie siedzę i słyszę, że schodzisz. Mówię, jak tam? Mówię, żarcie gotowe to? Kuba, biorę latarkę.
<laughs> Nic nie ma.
Nie ma nikogo, nie? Mówię, o kuźwa.
I zaraz się zaczęło po drugiej stronie jęczeć coś w tych krzokach, nie? Aby poszło hasło. Ej, żarcie, chodź na kiełbasę. Wędka tak. Jedna w krzoki, druga w krzoki.
Odjazd.
Człowieku, skarpa jak tak, nie? To ja tak po kolanach opadłem. <laughs> Byle do góry w tych kalużach się rzucił.
To już że strach się obleciał.
No jak cholera ty.
I wszyscy strajkują, to my też będziemy.
Chcemy czerwonego, nie chcemy białego.
<laughs> Więcej wody, więcej wody. Nie.
I pływają w kółko.
I tam takie kółka są. Na przejściu.
Jutra nie będziemy, my dzisiaj głodujemy.
<laughs> Mistrz, mistrz.
To ja tak będę robić. Tak będę.
Bez kitu. No to, ale coś jest na rzeczy. Co im nie podoba się dzisiaj?
Chcemy czerwonego, nie chcemy białego.
Pogoda nie jest taka zła przecież.
Nie dla zalążków.
No ciekawe, czy wszyscy strajkują.